W ramach prac przed szkołą podstawową nr 9 odnośnie zwycięskiego w 2019 roku projektu budżetu obywatelskiego zostanie rozebrana dotychczasowa nawierzchnia z płyt betonowych, a w to miejsce ułożona nowa z kostki betonowej. Projekt przewiduje wykonanie dwóch otwartych wiat rowerowych wraz ze stojakami na 26 rowerów każda oraz jednej wiaty zamykanej wraz ze stojakami na 20 rowerów. Łącznie znajdą się tam miejsca dla 72 rowerów.
Będziemy wykonywać budżet obywatelski przy szkole podstawowej nr 9. Powstaną trzy wiaty, w tym jedna będzie zamykana, będzie trochę zieleni dodatkowej, kilka ławek i do tego kosze na śmieci. Wykonawcą, który złożył najkorzystniejszą ofertę, jest firma Hydromax, spółka z Zgarcza.
Obok wiat powstanie nawierzchnia zielona z nasadzeniami. Znajdą się tam także elementy małej architektury, w tym ławki z oparciami, kosze na śmieci i donica kwiatowa. Zamontowana zostanie również tablica z regulaminem określającym zasady korzystania z wiat rowerowych oraz monitoring wizyjny. Koszt wykonania wiat ze wszystkimi przewidzianymi elementami wyniesie ponad 181 tysięcy złotych brutto. Zgodnie z planem prace mają się rozpocząć jeszcze w maju i zakończyć w ciągu 4 miesięcy.